No, właśnie przerwa.
Kawka we własnym zakresie.
Dawid piękne jakieś żarełko robi.
Gulasz wołowy, z pręgi wołowej, po prostu petarda.
Z makaronem będzie. Do tego kawa.
Makaronik do tego wrzucimy.
No i
Do, y, tu mamy włoską tą babeczkę. Y, jak ona się, jak się te babki nazywały, tylko ona się troszeczkę przygniotła. Panettone to jest. Ze skórką pomarańczową do kawki.
no, ży żyć nie umierać, stary. No.
Proszę bardzo, słoik brzydki odłożymy. No, zanim wypalę papierosa, spełni się marzenie głodomora. Będzie gulasz.
W ogóle stanęliśmy sobie na fajnej trasie.
Ładujemy nasze e-bajki.
To jest droga, jesteśmy w tej chwili na, jeszcze na Słowacji. Skręciliśmy niby na Nowy Sącz, ale jedziemy do Szczawnicy i ze Szczawnicy będziemy chcieć się przebić na drugą stronę Zakopianki, żeby nie wracać oczywiście Zakopianką i tą obwodnicą całą, bo to jest dramat. No jest to takie piękne miejsce, są nawroty, tu widzę, jeżdżą też na motocyklach.
Tam, gdzie stoją ci motocykliści do ładowania.
No, tam jest fajny ten, ale tam nie ma znowu, wiesz, ławeczki.
No nie mamy.
Nawet jest takie fajne miejsce dla y, ludzi, którzy chcą jeździć rowerami. Jest ładowarka, proszę bardzo, do e-bajków. O, zresztą tu widać samochód, rower zdjęty, pewnie gdzieś sobie jeżdżą ludzie. A my tak. Może jeszcze puszczę drona, zobaczymy, jak to wygląda trochę z wyższa.